Drodzy Państwo, Komisja Europejska, usłysz to, co jest mówione. Prawdopodobnie, jeżeli zrobi się to, to Komisja Europejska, jeżeli rzeczywiście pracuje nad poszczególnymi państwami na takich zasadach, jak dotychczas nad nami pracowała, to nałoży na Polskę karę. I będziemy ukarani za to, że łamiemy prawo wspólnotowe. I to o wartość niższą. Za każdy dzień zaniechania Komisja Europejska będzie nakładała. I zastanawiam się, co w tym momencie posłowie powiedzą. Ci, y, którzy idą do władzy. Ci, którzy wcześniej uważali, że to dobrze, że Polska jest karana za różne rzeczy. Też powiedzą, że dobrze jest karana. Ja nie życzę Polsce kary, bo sam będę za to płacił jako podatnik. Ja tylko mówię, politycy, wstrzymajcie się, zastanówcie się, zobaczcie, jak nie wiecie, to się zapytajcie. Nie można tworzyć takich rozwiązań, które dewastują gospodarkę i dewastują wizerunek Polski i dewastują relacje Polska, Unia Europejska, Komisja Europejska.
Jak państwo słyszą, już, już sam ten fakt wystarczyłby, żeby nad tą ustawą się bardzo mocno pochylić.
To taki sarkazm.
Ja tylko odczytam fragment tej ustawy. Gazowa składka na fundusz wypłaty różnicy cen przekazana przez przedsiębiorstwo wydobywające gaz ziemny, czyli tylko i wyłącznie koncern Orlen, bo de facto tylko on w dużych wolumenach wydobywa gaz w Polsce, jest rozumiana jak, od tego podmiotu jako koszt uzyskania przychodu w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, czyli domiar podatkowy na Orlen, ni mniej, ni więcej. Sam ten fakt, że ta informacja pokazuje się najpierw w mediach, a dopiero potem w druku, spadek na giełdzie, to już wszystko jest temat na dużą aferę.
Zastanawiam się, panie rektorze, jeszcze nad jedno. Panie rektorze, ja zastanawiam się, czy inwestorzy, inwestorzy, którzy posiadają akcje Orlenu, nie pójdą przeciwko państwu polskiemu do sądu za utra- stracone korzyści. Bo ja bym to zrobił, ja nie mam akcji, ale zrobiłbym to w momencie, kiedy państwo podejmowałoby decyzje, które skutkowałyby utratą wartości inwestycyjnej korzyści w tym zakresie. W Europie wobec państw Unii Europejskiej inwestorzy potrafili wychodzić. Żebyśmy nie skończyli w sądzie przeciwko grupie inwestorskiej i żebyśmy się nie tłumaczyli jako państwo, że robimy coś na szkodę rynku, bo od lat próbujemy budować dobry wizerunek. Tak jak pamięta pan redaktor, jak zaczęto podważać w ostatnich kwartałach sytuację finansów publicznych. Mówiłem i na antenie również Radia Wnet.
No tak.
Nie mówcie tego politycy, bo za chwilę będziecie musieli plasować dług publiczny, dług polski publiczny na rynkach międzynarodowych w wymiarze obligacji. Nie mówcie, bo będziecie odwracać tą logikę. Tak samo i tu. Jeżeli będziecie robić tego typu dziwne zagrania, to one objawią się brakiem zaufania, a brak zaufania to jest najgorsze, co może nas spotkać, bo wtedy tak naprawdę tego długu nikt nie kupi.
To jest pierwsza część naszej rozmowy. Naszym gościem doktor Artur Bartoszewicz, ekonomista, wykładowca akademicki.
o tym, jakie akty prawne są szykowane w polskim parlamencie pod nową większością i co właściwie ta nowa większość chce zrobić, a robi się bardzo ciekawie, tak więc wszystkich tych, którzy jeszcze nas nie wspierają, a chcieliby to zrobić, zapraszam na stronę patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. Panie doktorze, to była jedna, może i prostsza część naszej rozmowy o tej jednej ustawie, bo ona poza tym mrożeniem cen i poza tym topieniem kursu Orlenu ma swoją drugą część, nie wpisaną chyba celowo w tytuł ustawy, schowaną za prostą frazą o zmianie niektórych innych ustaw. Te niektóre inne ustawy to <laughs> szereg ustaw, które diametralnie liberalizują rynek wiatraków.
A pamięta pan redaktor, jak za takie numery dzisiejsza jeszcze opozycja, za chwilę rządząca, dem- demolowała Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc, że takich rzeczy nie można.
I słusznie,
I słusznie, ja też tak mówię.
i słusznie wtedy mówi opozycja.
Więc mówię, bardzo dobrze, tak nie można takich rzeczy robić. Ale co ciekawe, dokładnie w te buty wchodzi. Ja pamiętam kilka razy i kilka miesięcy temu rozmawialiśmy również na tym, jak będzie zachowywała się nowa władza. Ja mówiłem, nic się nie zmieni, będzie dokładnie, patologie wszystkie będą takie same. Ja nie oczekuję, tylko nawet będzie jeszcze, może się okazać, że będzie weselej.
Ale może ja twierdzę, że będzie gorzej,
Na razie gorzej zobaczymy, na razie już, już jest weselej.
bo ta,
Zobaczymy, czy będzie gorzej.
bo ta ustawa, o ile PiS starał się najpierw blokować, być może za bardzo energetykę wiatrową, być może w sam raz, potem na końcówce trochę ją zliberalizował, ale ten projekt ustawy to jest de facto ustawa wywłaszczeniowa, bo ona dopuszcza wywłaszczenie prywatnej nieruchomości, państwa własności, jeżeli deweloper czy przedsiębiorca będzie chciał postawić w państwa sąsiedztwie wiatrak, a limity się zmniejszą, to już nie będzie minimalnie siedemset metrów, to będzie trzysta metrów.
Tak. trzysta.
Co to oznacza? Co to jest za ustawa? Na, na jakich warunkach będzie się wywłaszczać Polaków pod wiatraki?
Znaczy ja bym chciał, panie rektorze, <laughs> ja bym chciał zobaczyć listę podmiotów, które czekały na tą ustawę, które nie mogły realizować według swojego pomysłu, a miały przyobiecany tego typu mechanizm i mają przygotowane, a bardzo łatwo będzie to zobaczyć, bo jeżeli teraz w ciągu roku powstaną tego typu rozwiązania, to będzie dokładnie wiadomo z imienia i nazwiska, kto jest beneficjentem. Dlatego, że nie da się przygotować inwestycji krócej niż w rok, niż dwa lata, trzy nawet. Więc jeżeli ktoś w rok postawi, to znaczy, że miał już przygotowane wszystko, dokumenty, analizy, wszystko było przygotowane i jak grzyby po deszczu powstaną tego typu rozwiązania, bo lobby się działo i produkowało tego typu ustawę. Prawdopodobnie ustawa nie powstała w, Sejm, w Sejmie, to znaczy nie siedzieli posłowie, nie pisali. Ona została przyniesiona. Tak jak, przy, jak ja mówiłem wielokrotnie, przynoszą do Sejmu y, y, ustawę bankierzy, bankersi, przynoszą.
Tak i tutaj deweloperzy przynoszą, tak i tu deweloperka energetyczna przyniosła swoje rozwiązanie i prawdopodobnie może rok, dwa temu już pracowano nad taką koncepcją, a teraz jest na szybko robione, bo trzeba zrealizować zobowiązania. Dla mnie to jest skandal. Znaczy, takich rzeczy nie ma. Taka ustawa powinna być mocno dyskutowana i nawet jeżeli robimy taką zmianę, niech będzie, to ona powinna dać szansę dla wszystkich. Powinna mieć bardzo długie vacatio legis, żeby dać możliwość dostosowania się dla wszystkich uczestników. A jeżeli jeszcze w tym jest kwestia wywłaszczeniowa, no to ja bo mocno bym się nad tym zastanowił, czy takie, takie rzeczy nie łamią innych obszarów praw, które w tym momencie są już nabyte.
Wywłaszczenie będzie na prostej zasadzie. Ta ustawa w, w swoim szóstym, w, w zmianie dziewiątej, która zmienia artykuł szósty ustawy o, o budowie wiatraków, ustawy o O Z E, mówi wprost: przy wydawaniu decyzji o warunkach zabudowy i decyzji o lokalizacji inwestycji celu publicznego lub czasopisma, dodaje się, i decyzji o lokalizacji inwestycji celu publicznego, i w takim wypadku budowa wiatraku przez prywatnego przedsiębiorcę staje się inwestycją celu publicznego, a taka inwestycja ma swoje prawa, ma swoje pierwszeństwo.
Celem publicznym. Zadziwiające. Ale oczywiście, panie rektorze, to, to jest zadziwiające. Znaczy, jeżeli dojdziemy do sytuacji takiej, ale to tylko pokazuje, jaka jest siła lobby. Jaka jest siła w Polsce lobby grup, które potrafią przekonać do zjawisk nadzwyczajnych. Tylko ja nie wierzę, i teraz tutaj powiem coś, co może być dyskusyjne, ale ja nie wierzę, że to są polscy przedsiębiorcy indywidualnie, małe i średnie podmioty. To nie to, nie to lobby decyduje. To decydują wielkie korporacje e, zagraniczne, które mają plany związane z realizacją inwestycji, mają pokupowaną ziemię w konkretnych lokalizacjach i teraz, aby to zrealizować, trzeba zmienić prawo, bo uroda działki nie odpowiada przepisom prawa, więc prawo trzeba zmienić, a nie działkę, bo inwestycje zostały zrealizowane. Więc poczekajmy, jaki to wielki koncern międzynarodowy, najprawdopodobniej niemiecki, uplasuje się w Polsce, dokładnie korzystając z tej ustawy i <laughs> będzie realizował cel publiczny. Znaczy, drodzy Państwo, my sobie nie potrafimy poradzić z elektrownią atomową od tylu lat, ale okazuje się, że jeżeli mamy komuś ukłon dać e, dla energetyki odnawialnej, co już widzimy w mediach i widzimy też u ekspertów. Drodzy Państwo, żaden recycling, recycling wiatraka nie jest możliwy. To jest najbardziej trudne do, no, do, do, do gromadzenia jako odpad. To w ogóle się nie rozkłada. To będzie... Widziałem jedną rzecz ciekawą. W Polsce ktoś się cieszył, że zrobiono ze skrzydeł wiatraka most.
Z niemieckich odpadów. Mostek taki do przechodzenia nad rzeką. Drodzy Państwo, my będziemy składowiskiem takich odpadów i będziemy, za chwilę będzie jakaś nowa technologia, z którą, w której się wiatraki, będzie trzeba wycofać się z wiatraków, ale dla nas się tych wiatraków postawi, będzie się tłumaczyło, że przez ileś lat musimy z tym żyć. Zdewastujemy sobie krajobraz, już to robimy. Jeżeli przy parkach narodowych krajobrazowych może być postawione, to my już nic nie będziemy mieli.
Do trzystu metrów.
Wszystko zostanie za, za, zabudowane.
A żeby było śmiesznie, to państwo myślą, że śmieszniej być nie może. Proszę państwa, może być jeszcze zabawniej, bo czytam listę posłów, którzy się pod tym projektem podpisali. To są w większości posłowie klubu Koalicji Obywatelskiej z Borysem Budką na czele. Co ciekawe, Donald Tusk się nie podpisał. Nie wiem, czy przezornie, czy, czy, czy nie, ale są tutaj też przedstawiciele Partii Zielonych, partii, która dba, która dba o klimat, która chroni parki narodowe, parki krajobrazowe, ale wiatrak w odległości trzystu metrów od, od parku to już im nie przeszkadza.
Ale, os, ale wiatrak jest ważniejszy.
To jest dość ciekawe.
Zielony wiatrak, jak się wiatrak pomaluje na zielono, jest bardziej istotny i ważny dla serca Partii Zielonych niż Park Narodowy Krajobrazowy.
Być może, że nie chodzi o drzewa, chodzi o to, żeby był zielony wiatrak. Jeszcze ta, ta ustawa ma tyle, że nie omówimy ich wszystkich mankamentów tej ustawy wiatrakowej. A jedno tylko wyjaśnię, jako dziennikarz, który w parlamencie siedzi, trochę lat już spędził, po co to jest robione? Jednym z głównych powodów jest po to, żeby prezydent nie mógł tego zawetować. Bo tu są w jednym miejscu i zamrożenie cen energii, i wiatraki. No jak prezydent zawetuje, no to zawetuje całość i od pierwszego stycznia ceny za gaz, za prąd idą kilka razy do góry. No i tak chce się prezydenta zaszachować, że, żeby musiał prawo wywłaszczeniowe pod wiatraki przyjąć. To jest ten element polityczny. A element merytoryczny tutaj jeszcze jest
Ale może prezydent powinien, powinien w tym momencie zaryzykować.
po prostu zapowiedzieć, że to jest taki bubel.
Tak, zaryzykować, tak. Tak, że jeżeli nie, nie zgodzi się,
No ale wtedy powie Tusk, to przez prezydenta Dudę macie wyższe rachunki.
trudno, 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 ale pytanie tak naprawdę, co powinien dzisiaj robić prezydent? Znaczy prezydent jest tą przestrzenią decyzji, która może zatrzymać modele zmiany, które są bardzo niebezpieczne i dla demokracji, i dla gospodarki społeczeństwa. Więc ja uważam, że na miejscu prezydenta mocno bym rozważył nawet pójście na udry, tym bardziej, że prezydent już ma drugą kadencję. Prezydent nie walczy o trzecią. Prezydent dzisiaj może bardzo silnie pokazać e, pozycję prezydenta, który nie zgadza się na wszelkiego rodzaju zabawę w demokracji.
Dobrze, tylko kosztem ludzkiego cierpienia, bo jeżeli byśmy uwolnili ceny energii, nie byłoby zamrożenia, no to najubożsi naprawdę...
To zróbmy to. Panie rektorze, to zróbmy to, to wtedy zobaczymy, jak ludzie zareagują na władzę, która nieskutecznie prowadzi zarządzanie.
To jest ostry ruch. Nie wiem, czy pan prezydent na to się zdecyduje. Jeszcze jedna, jeden...
No ja bym nie, ja bym sugerował prezydentowi zaryzykować.
A ja jeszcze jeden merytoryczny element, bo ta ustawa nie tylko demoluje krajobraz, demoluje także prawo o planowaniu przestrzennym, ponieważ po pierwsze bardzo skróca, skraca możliwość dialogu społecznego i sprzeciwu społecznego, tą skalę ogranicza wobec inwestycji wiatrakowych, ale też wprowadza trochę wuzetki, bo jeden z paragrafów, jedna z, ze zdań tej ustawy brzmi następująco. Uchwała o ustaleniu lokalizacji inwestycji z chwilą wejścia w życie staje się szczegółową formą planu miejscowego. Co oznacza ten język prawniczy? Oznacza to, że jak Rada Gminy przegłosuje, że tu ma stanąć wiatrak, to nawet jeżeli tam w planie miejscowym ma być podwórko, ma być boisko, ma być, ma być las, to nagle głosowaniem Rady wszystko idzie do kosza i to jest miejsce tylko na wiatrak. Nie ma już planów przestrzennych. Wszystko może być w każdej chwili zmienione, jeżeli tylko deweloper przekona w różny sposób Radę Gminy.
Znaczy to jest najgorsze, co się, panie rektorze, znaczy brak, a przekona, a przekona. Deweloperzy są bardzo skuteczni, zarówno ci, którzy budują mieszkania, jak ci, którzy budują wiatraki, są bardzo skuteczni, bo za tym idą ogromne pieniądze i tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej to będą duże koncerny, więc one mają niezwykłą siłę kształtowania rzeczywistości i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Znaczy to jest danie w ręk, do rąk narzędzia, które może kształtować przestrzeń właśnie przez tych, którzy mają duże pieniądze, którzy mają duże siły nacisku. To jest bardzo niebezpieczne. Znaczy w tym momencie stajemy się taką przestrzenią skolonizowaną totalnie. Przychodzi pan i decyduje, co gdzie ma stanąć, a ty, a ty schyl się i tylko jak najniżej, żeby, żebyś nie przeszkadzał w funkcjonowaniu tego pana. To jest bardzo niebezpieczny mechanizm. Zamiast budować siłę i chronić obywateli, my tak naprawdę podporządkowujemy się dla celów, które mają charakter ideologiczny. Bo to, co się dzieje w wymiarze transformacyjnym, klimatycznym, to, co obserwujemy od lat z tym zielonym pochodem, to jest ideologia. Tu nie ma żadnych podstaw merytorycznych, żadnych podstaw naukowych, ale ideologia, która jest powiązana z ogromnym biznesem, który na tej ideologii się robi, pokazuje, że można nawet państwo podporządkować w tym momencie aktem prawnym, ustawą i obywateli, obywatelom buzię zamknąć w taki sposób, żeby już nic nie mogli zrealizować, nic nie mogli zrobić. Dlatego powiedziałem, warto, panie prezydencie, żeby jednak się temu przyjrzeć.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.